Przy ścianie. Ułóż dłoń, naprzyj dłoń na ścianę. Ręka jest przedłużeniem Twojego ramienia. Pod pachą niech znajduje się mniej więcej kąt prosty. Napierasz dłonią na ścianę tyle, ile czujesz, że możesz, czyli kontrolujesz odczucia płynące z ciała. Bierzesz wdech, wydłużasz kręgosłup, a z wydechem skręć głowę w przeciwną stronę, wycofując delikatnie bark do tyłu. Rozluźnione są Twoje pośladki i sprawdź, czy nie stoisz w przeproście, nie napięte są Twoje nogi, kolana, rozluźnij je, puść napięcie z kolan. Wróć do centrum. Przenieś palce dłoni za siebie, znowu skontroluj najpierw bark i napierasz dłonią na ścianę tyle, ile czujesz, że możesz w swoim ciele. Bierzesz wdech, na wydechu skręć głowę w przeciwną stronę. Cały czas jesteśmy połączeni ze swoimi odczuciami płynącymi z ręki. Może być uczucie rozciągania przez całą rękę lub tylko na dłoni, ale nigdy nie kieruj się tym, aby Cię coś bolało, żebyśmy mieli jakieś drętwienia ręki, kłucia. To ma być przyjemne rozciąganie. Palce skieruj teraz przed siebie. Znowu wycofaj delikatnie bark do tyłu. Napierasz dłoń na ścianę. Weź wdech i z wydechem skręć głowę w przeciwną stronę. Cały czas swobodny wdech, wydech, aktywne centrum. Wracasz i ostatnie. Palce kierujesz do dołu, nadgarstek do sufitu i teraz układasz rękę tak, by nie było, bark nie zamykał szyi, nie podpierał tutaj ucha, tylko opuszczasz dłoń, tak żeby szyja była swobodna i naciskasz z taką siłą, jaką czujesz, że możesz i jest to dla Ciebie przyjemne. Wdech wydłużasz, wydech skręć głowę w przeciwną stronę.
Wracasz do centrum i ręką zsuniesz na dół. Druga strona to samo. Najpierw palce dłoni ułóż na ścianie, palce skierowane do sufitu i napierasz dłonią na ścianę, byśmy chcieli ją przepchnąć. Prostujesz kręgosłup i z wydechem skręcasz szyję. Możesz zostać sobie w tej pozycji jak długo chcesz i jak długo potrzebujesz. Wdech, wracasz, palce kierujesz za siebie i znowu, jeśli możesz, odkładasz, przyklejasz całą dłoń aż do nadgarstka, wycofując bark, albo tylko, jeśli masz duże napięcia, zostawiasz same palce, a dłoń jest odklejona od ściany. Zawsze słuchaj swojego ciała, ono ci mówi, w jaki sposób pracować. Wracasz do centrum, palce przed siebie. Ta kontrola barku jest bardzo istotna. Wycofaj bark do tyłu i skręć głowę w przeciwną stronę. Wróć do centrum i ostatnia, najbardziej intensywna pozycja. Palce do dołu i napierasz dłonią na ścianę. Nadgarstek w stronę sufitu. Wdech i wydech, skręć głowę. Wracasz do centrum, delikatnie ręka wraca. Dzisiaj to na tyle. Będzie jeszcze trzeci film z tej serii, także bądźmy na łączach, a teraz Wam życzę przyjemnego wieczoru w nastroju świec.